Decyzją kapituły
Laureatem konkursu Człowiek Roku Przyjaciel Kolei,
W kategorii menedżer,
dziennikarz,
naukowiec,
samorządowiec,
Polityk roku
zostaje
Tu niespodzianka.
Yes, yes, yes.
Na pierwszym miejscu przyszłość polskiej kolei, tej dobrej polskiej kolei. Wszystkiego najlepszego.
Trzeba dwojga dobrych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest.
Ja mam jeszcze jedno marzenie. Przejechać się na torach PKP z prędkością 350 km na godzinę.